Zadanie 44. Informator maturalny matematyka 2024 na 2025. Dany jest trójkąt prostokątny ABC o bokach długości AB równe 12, BC równe 5 i AB równe 13. Dwusieczne kątów tego trójkąta przecinają się w punkcie P. Zobacz rysunek, to jest punkt P. Polecenie. Odległość x punktu P od przeciwprostokątnej AB jest równa i mamy 4 odpowiedzi do wyboru. Zanim przejdziemy do rozwiązywania naszego zadania, przypomnijmy sobie definicję dwusiecznej kąta oraz kilka informacji połączonych z tymi dwusiecznymi. Dwusieczna kąta to półprosta dzieląca kąt na dwa równe kąty, czyli tu mamy dwa takie same kąty, tu oraz tu. Dwusieczne każdego z kątów w trójkącie przecinają się w jednym punkcie, u nas jest to punkt P. I teraz informacja najważniejsza, punkt ten jest środkiem okręgu wpisanego w ten trójkąt. I tą ostatnią informację wykorzystamy do narysowania okręgu wewnątrz naszego trójkąta. Jest to okrąg wpisany w trójkąt, zatem ten okrąg jest styczny do każdego boku naszego trójkąta i wygląda mniej więcej tak. Dalej wiemy, że środek okręgu do punktu styczności, jego długość równa się promieniowi okręgu, czyli to jest promień. Czyli w zadaniu mamy wyznaczyć promień okręgu. Dalej wyznaczymy sobie jeszcze pozostałe promienie do punktu styczności, czyli tu jest kolejny promień oraz tutaj jest kolejny promień. Zauważamy, że mamy trójkąt prostokątny, czyli tutaj mamy kąt prosty. Kąt prosty również znajduje się tutaj. Zatem figura, która tutaj powstała, jest to kwadrat, czyli tu jest również R oraz tutaj też jest promień. Dalej zauważamy, że długość tego odcinka będzie następującej długości. Ponieważ BC ma długość 5, tutaj mamy zapisane, że to jest promień R, czyli długość tego odcinka będzie wynosiła 5 minus R. Dalej, ponieważ to jest dwusieczna kąta, czyli tutaj są takie same miary, oraz tutaj jest kąt prosty i tutaj jest również kąt prosty, zatem te dwa trójkąty przedstawione w tym naszym dużym trójkącie są to trójkąty przystające, zatem długość tego odcinka jest równa również 5 minus R.
I to same rozumowanie przedstawimy w tym naszym drugim trójkącie. A więc tak, tu mamy R, całość wynosi 12, zatem długość tego odcinka będzie wynosiła 12 minus R. To jest dwusieczna kąta, czyli również mamy takie same miary, zatem długość tego odcinka jest taka sama jak tego wcześniejszego, czyli również 12 minus R. Zatem, gdy dodamy do siebie 5 minus R oraz 12 minus R, to otrzymamy długość przeciwprostokątnej, czyli to jest równe 13. Zatem mamy równanie do rozwiązania z jedną niewiadomą, więc zostawiamy niewiadome z lewej strony, minus r minus r to jest minus 2r, 13 przepisujemy, pozostałe wielkości przenosimy, czyli minus 5 minus 12, czyli minus 2r będzie równe minus 4. Dzielimy przez minus 2 i dostaniemy, że promień jest równy 2. Promień jest równy 2, zatem x również jest równe 2, bo x to było promień. Zatem odpowiedź do zadania naszego to jest odpowiedź B.